Przygotowania w tym roku zupełnie troszkę inaczej wyglądały. W zeszłym roku najważniejszym celem było osiągnięcie minimum na Igrzyska Olimpijskie i ten czas przyświecał. W tym roku jednak bardziej ważne będzie miejsce, aczkolwiek tutaj, tak jak było wspomniane, to 2:11:15 to jest minimum na Mistrzostwa Świata i no, tak naprawdę bieg pokaże, czy uda się taki czas osiągnąć. Tak naprawdę te przygotowania przebiegły w tym roku bardzo sprawnie i mogę powiedzieć, że nawet dużo lepiej niż w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku w tym okresie już byłem po jednym maratonie, który biegałem w Houston w styczniu. W tym roku bardzo mocno odpocząłem, zregenerowałem się, także ta półka, na którą skoczyłem, jest bardzo dobra, ale ja zawsze podkreślam, że maraton jest bardzo ciężkim dystansem. Ja mam bardzo duży respekt do maratonu. On mnie nauczył wiele razy pokory i jednak te 42 kilometry uczą tego, żeby podchodzić dosyć ostrożnie do tego, ale wiem, że jestem dobrze przygotowany w tym roku i mając na uwadze ten finisz zeszłoroczny, jak to wszystko wyglądało na ostatnich metrach, niezapomniane wrażenia. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się to powtórzyć, a może w niedzielę.
2:11:54, dobrze pamiętam? Twój ubiegłoroczny czas?
Tak, 2:11:54.
Stawiasz sobie jakiś cel związany z czasem? Chcesz, żeby było za wszelką cenę lepiej? Tak samo, taki sam wynik dający zwycięstwo też pewnie będzie ok.
Mam nadzieję, że będzie lepiej, aczkolwiek w zeszłym roku też uważam, że wyniki byłyby dużo lepsze. Niestety wiatr pokrzyżował nam plany i po nawrocie, po tym 20 kilometrze była dosyć długa, prosta pod wiatr, tam jest odkryty teren, tak jak tutaj było już omawiana trasa i jednak te warunki atmosferyczne mają bardzo duże znaczenie i teraz troszkę słońce przebija się przez chmury, ale ta temperatura cały czas jest niska i zobaczymy, na razie prognozy są takie dosyć chłodne, ale mam nadzieję, że troszkę się jeszcze ociepli.